Znajdujemy się przed drzwiami, zza których dochodzi muzyka. Idziemy zobaczyć, bo sezon chyba na imprezy się zaczął. Zobaczymy, co tam się dzieje. Chyba się nie myliłam, trafiliśmy na imprezę. Żółwik, Bartek Skrzypczak, D J Bartii inaczej. Bartek, jesteś D J-em, powiedz nam, jak się zaczęła ta twoja przygoda z muzyką?
Na początku witam serdecznie wszystkich widzów Klubowej T V. Tak, jestem D J-em od pięciu lat. Przygoda zaczęła się w okresie gimnazjalnym. Pierwsza impreza zakończeniowa klas trzecich. Zakochałem się w, właśnie w tym hobby, w tym zainteresowaniu i zacząłem się piąć w górę. Co imprezę, inny sprzęt, coraz lepsze, mówiąc, yy, światła, lepsze nagłośnienie, żeby dojść do perfekcji. Teraz wygląda jak wygląda, macie w załączonym zo-, obrazku.
Ale powiedz, trochę ko-, kosztuje chyba taki sprzęt. Widzę tutaj k-, komputer, laptop, y, jakieś dziwne rzeczy, urządzenia i tak dalej.
Powiem tak, e, ogólnie koszt bardzo, żeby, żeby wyglądało, niestety kosztuje. Koszt, najważniejsze jest serce całej, całego D J-a, czyli konsola. Jest tu
Ale powiedz mi, ty wiesz wszystko tutaj do czego służy? Tyle tych przycisków, yy, gałeczek.
oczywiście, każda tutaj mówiąc, każda suwa, każdy przycisk jest do czegoś zależny. E, byłem na paru kursach, sz-, szkoleniach związanych właśnie z tą konsolą i mówiąc, dowiedziałem się, jak ją obsługiwać i też wiadomo, każda impreza daje plus minus, e, doświadczenie w tym. Też nowe jakieś przejścia, nowe, mówiąc, efekty. Wszystko się uczymy. Każda impreza też jest takim doświadczeniem, bo każda impreza jest inna w swoim rodzaju. Nie jest tak, że mamy standard. E, z-, zawsze jest improwizacja na takiej imprezie.
Ale powiedz mi, a trzeba mieć słuch?
Tak, trochę muzycznie też gram na perkusji, e, w czasie wolnym. E, zespołu nie chciałem zakładać, chciałem iść właśnie w D J-kę, lubię też zabawiać ludzi. To jest takim, mówiąc, moim też konikiem, który naprawdę w dzień w dzień...
Ale konferencjer?
Konferencja, od dzisiaj, bo też ogólnie nie jestem takim, mówiąc, e, D J-em, który przyjdzie na imprezę od godziny na przykład osiemnastej do godziny trzeciej, zagra, e, swoje, idzie do domu, ale też zabawię, też prowadzę zabawy, różnego rodzaju konkurencje na weselach, bo ogólnie wesela też, e, mówiąc, prowadzę.
Mhm.
Osiemnastki wraz imprezy okolicznościowe, różne imprezy tematyczne, firmowe wraz z sylwestrami Andrzej i balami andrzejkowymi.
Ale powiedz mi, ciężko chyba jest rozbawić czasem oczywiście, yy, tutaj ludzi bawiących się.
E, tak, oczywiście. E, to nie jest łatwy kawałek chleba. Każdy, wiadomo, ma swoje gatunki muzyczne. Każdy jest, mówiąc, woli każdy inny gatunek muzyczny. Ktoś, wiadomo, teraz znane U wszystkich disco polo. Niby nikt nie zna, ale każdy na imprezie tam parę głębszych, przepraszam, wypije, ale mówiąc, każdy zna.
Ale każdy się bawi, tak, tak.
Też mam oczywiście lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, też jestem miłośnikiem tych lat.
A powiedz mi, jak, jak dopasowujesz te utwory do... Patrzysz na ludzi, czy pytasz się wcześniej?
Znaczy inaczej, znaczy pytać nie, ja po prostu, jest dużo klientów, którzy dają po prostu, zostawiają tą kwestię dla mnie i ja po prostu dopasowuję w czasie imprezy. Też to nie jest tak, że po prostu mam klapki na oczy i jak się bawią.
Widzisz, jak się bawią?
Na przykład przy czym bardziej tutaj mówiąc, bardziej dopasowuję klimaty do, do, do gości, którzy są na imprezie, tak? Nie ma tak, że po prostu mam swoje playlisty zrobione i to gram, tylko po prostu widzę, o na przykład tutaj przy tym nie bawią się, to odrzucamy, szukamy innych ten, ale na przykład widzę przy takim gatunku, na przykład lata siedemdziesiąte się bawią.
Ale jest taka jakaś muzyka taka, że zawsze się ludzie bawią?
No disco polo myślę, nie? Nasze kochane.
A słuchaj, bo wiem, że też prowadzisz różne charytatywne rzeczy, tak?
Tak jest. Tak. E,
Jak proszą cię ludzie o to, żebyś poprowadził, czy sam wychodzisz z inicjatywą?
e, inaczej, sam po prostu też warto pomagać, myślę, w tym naszym czasie, w naszym, mówiąc, w trudnych czasach. Wiadomo, każdy jest potrzebujący, nie wiadomo, kiedy my tej pomocy będziemy potrzebować, a też po prostu prowadzę takie transmisje charytatywne właśnie tutaj z naszymi kolegami też po fachu, bo przynajmniej zostawiamy coś po sobie, taki też ślad i też po prostu tym się bawimy, bo to nie jest, mówię, dla nas, to jest dla nas też przyjemność, żeby takie coś zorganizować i coś zebrać jakąś tam daną kwotę w tym czasie.
A słuchaj, mówisz o ciężkich czasach. Były przed chwilą dla każdego tutaj muzyka, ludzi, co mają salę, ciężkie czasy. Jak wy to przetrwaliście? Gdzie było wszystko pozamykane, nie można było tak naprawdę grać.
Znaczy, no niestety to był trudny czas dla nas wszystkich, tak samo dla całej branży weselnej, tak jak właściciele sal, ale były też, mówiąc, jak tutaj wspomniałeś wcześniej, Alina, e, live'y charytatywne i też w zaciszu domowym oczywiście cały czas się spełnialiśmy, też wiadomo, też był ten czas e, niezmarnowany. Ten czas był też na przygotowanie się i mówiąc, na nabranie sił niestety, bo też wiadomo, to jest czas na weekendy i to jest w godzinach nocnych niestety. Też, mówiąc, dużo przez to tracimy czasu rodzinnego i też ze znajomymi.
No właśnie to się chciałam zapytać, bo przeważnie weekendy, nie?
Tak.
No i co wtedy z rodziną? Ja, dzielisz czas, czy wybierasz sobie niektóre imprezy, czy jeszcze nie?
To jest no, drugi dziele. Znaczy na razie, na razie jeszcze nie, jeszcze nie. Yy, osobiście jeszcze rodziny nie mam, ale myślę, że jakby rodzina przyjdzie w pewnym czasie, myślę też, będziemy trochę, mówiąc, zmniejszać tę ilość imprez. Wiadomo też, w pewnym wieku też powiem dziękuję pas i będzie po prostu przejdę na emeryturę zwaną taką, ale to tak myślę za dwadzieścia pięć lat, ze spokojem.
Czy jeszcze trochę mamy czasu, <laughs> żeby się pobawić z tobą?
Trochę mamy jeszcze czasu. Tak jest.
Super.
A y, powiedz mi, wiem, że mm, też czasem się łączycie na przykład, że z jakimś, y, z jakimś innym D J-em, y, jak, nie wiem jak to się nazywa fachowo, razem gracie po prostu, tak?
Tak, tak, tak gramy, po prostu to jest też, łączymy doświadczenia też i to jest też pomoc dla nas, bo powiem szczerze, wesele dla mnie na przykładowo sto pięćdziesiąt osób albo sto osób to też jest, mówiąc, duże, duża impreza, tak?
Łączycie doświadczenia, rozumiem, tak?
Samemu też nie jestem odpowiedzialny, żeby dać radę przy tym wszystkim, bo wiadomo też, i też mamy konsolę, też mamy tutaj, jak widać, załączony obrazku, mamy rampę ze światłami.
No i jeszcze trzeba prowadzić...
Trzeba też prowadzić i wodzirejka tutaj, tak jak wcześniej wspomniałem.
Y...
E, wodzi, no światła to też robi swoje, mówiąc, efekt poboczny na imprezie, tak? To światło to nie jest e, byle co, bo też po prostu daje klimat. To jest, ma tam jakąś część po prostu tej całej otoczki na tej imprezie, że to też się przy tym ludzie bawią i też ten, no, oświetlenie jest bardzo mocne.
Daję, tak, tak.
Eee,
A powiedz mi, co jest teraz takie numer jeden, jak chodzi o muzykę?
oj, różnie, naprawdę różnie, numer je, zależy od imprezy po prostu.
Zależy od imprezy i od wieku na przykład bawiących się?
Bawek, no tak, bardzo dużo po prostu mam, jak wcześniej wspomniałem, wesele dla mnie to jest taka impreza, która e, są różne przedziały, pokolenia, przedziały wiekowe.
Pokolenia. Mhm, mhm.
I to też po prostu trzeba dopasować. Też wiadomo, od kawiarenek, prywatek, wiadomo też od jakiejś muzyki klubowej do młodzieży, tak?
No dzisiaj będzie bal ośmioklasisty tutaj. To co będzie pierwszym utworem?
Tak, tak jest. Pierwszym utworem myślę Sofii.
O kurczę, to ja jestem daleko za murzynami, bo ja tego nie znam. A co byś zagrał dla mnie?
Eee, sam na sam. Z Andre repertuaru.
Ze mną? <laughs> Dobra.
To, to nie wiem, czy mąż zazdrosny nie będzie.
<laughs> Dobra, to słuchaj, zagrasz dla nas specjalnie? No bo to może nie tylko dla mnie, to dla nas.
Tak.
Dobra, żeby mąż nie był zazdrosny, dla nas.
Dla wszystkich, tak, oczywiście, dla wszystkich oglądających, dla wszystkich widzów Klubowej T V zagramy za chwilę Sam na sam.
Dziś jestem sam, ta sama przystań. Opowiem wam, jak było, kiedy byliśmy sam na sam. Było cudownie tak jak we śnie, kiedy nam śpiewał Elvis Presley. Czerwone usta jak czereśnie, całować mógłbym je codziennie. Było cudownie tak jak we śnie, kiedy nam śpiewał Elvis Presley. Czerwone usta jak czereśnie, całować mógłbym je codziennie. Było cudownie tak jak we śnie, kiedy nam śpiewał Elvis Presley. Czerwone usta jak czereśnie, całować mógłbym je codziennie. Było cudownie tak jak we śnie, kiedy nam śpiewał Elvis Presley. Czerwone usta jak czereśnie, całować mógłbym je codziennie.